Cześć, witajcie znowu w Novimotocentrum. Dzisiaj chcę Wam pokazać Loncina X-WOLF 700. Model ten już mieliście okazję widzieć na naszym YouTubie parę miesięcy temu na jesieni, gdy mieliśmy taki model testowy. Wzbudził bardzo duże zainteresowanie. Dzisiaj już mamy te pojazdy w sprzedaży, ale dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tych pojazdach parę słów. Ale wracając jeszcze do tego modelu testowego, pojazd, który trafił na jesieni, odwiedził później wszystkie większe salony w Polsce, przejechał dużo kilometrów, na koniec trafił do nas. Powiem szczerze tak, zaskoczony byłem tym, że nie nastąpiło żadne poważne zużycie elementów eksploatacyjnych. Quad dalej dobrze jeździł, może gorzej wyglądał, bo go ostrzej dojechali, ale pod względem mechanicznym quad nie pozostawiał nic do zarzucenia sobie. A teraz przejdźmy do konkretów. Loncin X-WOLF 700. Dokładna pojemność 686 cm. Moc 47,8 koni mechanicznych, 66 N momentu obrotowego i aż 280 mm prześwitu. Jak na pojazd tej klasy jest to naprawdę dobry wynik. Oczywiście napęd na 4 koła, blokada przedniego dyferencjału, przód dopinamy elektrycznie, tak samo zapinamy blokadę. Tyle z takich najważniejszych technicznych ciekawostek, ale spójrzmy na to, jak ten quad wygląda. Nowoczesny design, bardzo fajny, agresywny wygląd. Zobaczcie, jak rozwiązane jest oświetlenie w technologii full LED. Zobaczcie, jak to pięknie świeci. Naprawdę Loncin odwalił tu kawał dobrej roboty. Następnym modelem ustawiony specjalnie tyłem, żeby pokazać Wam parę fajnych smaczków. Tak nam się prezentuje tył. Naprawdę nowocześnie i mega kozacko. Oczywiście z tyłu mamy fajny, dobrze zapinany schowek, dość pojemny i na pewno nam się nie otworzy. Oczywiście Loncin fabrycznie wyposażony jest w kulę haka. Co fajnego w Loncinie, to że przy mocy 48-47 koni mechanicznych ma naprawdę fajną wagę, bo sucha masa to jest 386 kg, lekki quad i czuć to podczas jazdy, że jest to lekki pojazd zwinny. Loncin postawiony jest na aluminiowych felgach dwunastkach i oponach 25 cali. Do tego pojazdu na początek jak najbardziej wystarczają. Kolejnym niewątpliwym plusem X-WOLF 700 jest to, w jak szybko możemy dostać się do podstawowych elementów eksploatacyjnych silnika, czyli tam bagnet, filtr oleju i innym podobne, ponieważ w większości pojazdów musimy rozebrać pół quada, pościągać boczki, często podstopnice. Tu wystarczy dwa ruchy I mamy wszystko na miejscu. Mega dobry pomysł i pokazuje to, że inżynierowie Loncina myśleli, jak projektowali tego quada. Dobra, teraz skoczymy za stery tej maszyny, bo też chciałem pokazać Wam parę fajnych ciekawostek. Mianowicie elektroniczny wyświetlacz, mega czytelny, nowoczesny. Wszystkie najważniejsze parametry szybko tu odczytacie. Wszystko naprawdę sprawnie się wyświetla, ale to, co robi największe wrażenie na mnie, to to, jak chodzą nam biegi. Patrzcie na to. Każdy bieg bez najmniejszego problemu. Jednym palcem wracam. Biegi wchodzą, żeby nie było. Tego nie ma praktycznie żaden quad konkurencji, aby tak lekko i przyjemnie pracowała skrzynia biegów. Nie ma tu zachryszczania. Zatrzymam się, przerzucam na L i quad nam jedzie. Naprawdę rewelacyjnie rozwiązany układ napędowy w Loncinie. Jest to przekładnia oczywiście CVT. Loncin, projektując X-Wolfa, pomyślał też o jakiejś tam ergonomii i przyjemności z jazdy i tego, że czasami coś musimy mieć pod ręką. Mamy takie udogodnienia jak taki fajny tutaj schowek całkowicie wodoszczelny. Choćby jakąś wodę czy jakieś podstawowe rzeczy sobie tutaj schować bez problemu możemy. Mamy je zawsze pod ręką, nawet nie musimy zsiadać z pojazdu. Mega duży plus. Oczywiście gniazdo zapalniczki, czy podpinamy jakiś kompresor lub inne urządzenia. No i to, co teraz musi być w tych czasach, wodoszczelne gniazdo USB. Co do kierownicy, z prawej strony manetka gazu ze sterowaniem napędów, z lewej strony oczywiście obsługa świateł i klaksonu. Bardzo sprawne i dobre hamulce, to jest coś, co zasługuje też na duży plus w tym pojeździe. A to sami też zobaczycie niebawem na naszym YouTubie podczas testów drogowych. W dzisiejszym materiale to tyle. Tak jak mówiłem wcześniej, za chwilkę na naszym YouTubie testy drogowe, testy terenowe przede wszystkim tego pojazdu. Także zobaczycie, jak sobie to radzi, jak sobie to jeździ. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału i widzimy się również na Facebooku, Instagramie, TikToku. Do zobaczenia, a ja uciekam coś pojeździć. Strzałka.